Witam was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj ja, Tost, a dzisiaj znów gram Portala. E, niestety dla niektórych, stety dla innych, mm, to będzie krótszy odcinek, tak mi się wydaje. Ponieważ odcinki około trzydziesto-czterdziestominutowe e, są dość, dość długie do zuploadowania, nie powiem. E, a chciałbym jeszcze przed północą wrzucić ten odcinek. Plus wydaje mi się, że niedługo będzie jakiś twist, a to bym chciał zostawić na większy odcinek. Czy nie twist, tylko plot. Że rozwinięcie w historii, o to mi chodzi w każdym razie. Um, mam nadzieję, że GLaDOS się nie odezwie. I ogółem mm, w komentarzach ostatniego odcinka e, mówi, mówił mi Snowy, że chętnie by usłyszał, jak to jest z historią portala. Co się dzieje? Ciekawe rzeczy. E, I ogółem, żebyście mieli taki jakby e, tak jakby wgląd na to, jak ja widzę tą historię, mm, powiem wam to, co ja wiem. Kurczę, jak ja mam to zrobić? A, chyba wiem. Ogółem, mm, przechodząc do historii portala, to z tego co wiem, um, w pierwszej części portala byliśmy obiektem testów GLaDOS, która... Aj. Która nas po prostu zmuszała do tych testów i nic więcej, na końcu zniszczyliśmy GLaDOS, włączyliśmy ją na te parę lat, które po czym minęło to wszystko i jesteśmy tu. Mniej więcej, a przynajmniej tak to pamiętam.
I think these test chambers look even better than they did before. It was easy, really. You just have to look at things objectively, see what you don't need anymore, and trim out the fat.
Mm. Kontynuuję, jak tylko GLaDOS przestanie mówić.
I've got a surprise for you after this next test. Not a fake, tragic surprise like last time. A real surprise with tragic consequences. And real confetti this time. The good stuff. Our last bag. Part of me's going to miss it, but at the end of the day, it was just taking up space.
U, nieźle. Będzie prawdziwa niespodzianka. E, więc w każdym razie... Wy... E, tak. Z tego co pamiętam, to było tyle. Chyba. Oj.
What's going on? Who turned off the lights?
Hey, buddy, I'm speaking in an accent that is beyond her range of hearing.
O.
I know I'm early, but we have to go right now.
Look, Metal Ball, I can hear you.
Run! I don't need to do the voice. Run!
O!
Run!
Uciekać muszę, okej.
Run! Come on, I'm closing the doors. Okay, quick recap.
Okej, okej, okej.
We are escaping. All right, that's what's happening now. We're escaping.
Mm, nie planowałem na ten twist, ok.
Uh, so you're doing great. Keep running.
To dziwne.
Uh, quick word about the future plans that I've got in store. We're gonna shut down her turret production line, all right? Turn off her neurotoxin and then confront her. Again, though, for the moment, run! Come on, over here, this way.
Okej.
The irony is you were almost at the last test. Here it is. Why don't you just do it? Trust me, it's an easier way out than whatever asinine.
Wait, where are you going? Where are you going?
O, serduszko.
Oh, look, there's a deer.
Czekaj, co?
You probably can't see it. Get closer.
Um. Okej, nie, nie myślałem, co robię. Mm, nie mam pojęcia, co się stało. Mój mózg był trochę wyłączony.
Run, for goodness sake.
The irony is you were almost at the last test.
Ale da się tamtędy chyba uciec.
Here it is. Why don't you just do it? Trust me, it's an easier way out than whatever asinine.
Wait, where are you going? Where are you going?
Chcę zobaczyć, chcę...
Oh, look, there's a deer.
Muszę to zobaczyć.
You probably can't see it. Get closer.
Okej. Thanks, GLaDOS. Cóż, to nie była najlepsza decyzja, ale warto było zobaczyć.
Run, for goodness sake.
Przynajmniej mam osiągnięcie.
The irony is you were almost at the last test. Here it is. Why don't you just do it?
To chyba tamtędy muszę iść.
Trust me, it's an easier way out than whatever asinine plan your friend came up with.
Tak.
Oh, what? Come on, how stupid does she think we are? Oh!
O!
Keep moving, just keep moving!
Spoko, spoko, idę, idę. Nie planowałem na ten... Ee, na to, że to się tak szybko rozwinie. Nie powiem.
Come on, come on!
Czy coś nas właściwie goni? Chyba nie. Czemu musimy się spieszyć w takim razie?
Ah! What's going on in there?
Oj...
Can you, can you get out?
Hello. There you are.
We have to get you out of there! I heard gunfire! It's a bit hectic, but uh, look out for gunfire.
Eee,
Probably doesn't help at this point, but uh, I have it.
tu jest portal. Tam, tam jest coś, okej. Lecę tu.
You're okay! Great, come on!
O, tu jesteś. Dobra.
This way, this way!
Niebieski idiota nam pomaga. Dobrze wiedzieć.
Turrets!
Who's there?
Go, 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 go!
Oj. Oj. Coś czuję, że po drodze tutaj będę miał bardzo dużo śmierci.
You're okay! Great, come on!
Okej, tędy.
This way, this way!
Chyba wiem, co zrobić z tym taretem.
Turrets!
Oj tak.
Go, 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 go!
Lecę, lecę. O, ale duże pomieszczenie.
We're almost out of here! She's bringing the whole place down! Hurry! Hurry!
Co? Jak to wszystko rozwalać?
Hurry! This way!
Eee.
Get in the
Okej.
We made it, we made it, we made it! I'll meet you on the other side!
Fajnie. Wszystko jest zgniatane. Czekaj, czy on właściwie też nie został zgnieciony? A nie, tu jest coś. Okej. Nie byłem na żadną z tych rzeczy przygotowany. Rozdział piąty, ucieczka. A. A. Zobaczmy. Um, może...
Ah, brilliant! You made it through, well done.
O.
Okay, follow me. We've still got work to do. At least she can't touch us back here. What's happening? Um, hmm, okay.
Okay.
Okay, uh, don't move.
A, będę się ruszać.
Okay, all right, so I've got an idea, but it is bloody dangerous.
Tylko nie wiem, gdzie teraz jestem, okej.
Here we go. Ah!
A, idiota.
Oh, they told me that if I ever turned this flashlight on, I would die.
<laughs>
They told me that about everything. I mean, I, I don't even know why they bothered giving me this stuff if they didn't want me to use it. It's pointless.
Idiota.
A, czyli będzie tu za mną podążał po prostu. Dobrze wiedzieć.
Ooh, it's dark down here, isn't it?
Ciemno kompletnie, tak.
They say that the old caretaker of this place went absolutely crazy. Chopped up his entire staff of robots. All of them robots. They say at night you could still hear the screams of their replicas. All of them functionally indistinguishable from the originals. No memory of the incident. Nobody knows what they're screaming about. Absolutely terrifying. Though obviously not paranormal in any meaningful way.
Cium. Okej.
Okay, this looks dangerous. I'll hold the light steady.
Dzięki.
Oh, nicely done.
U, u, śmierć. Tak, idziemy tam. Eee,
Quick, this way. Here's an interesting story.
chociaż może nie śmierć.
Well, I, I almost got a job down here in manufacturing, but uh, guess who the foreman went with? Only an exact duplicate of himself. Nepotism. Ended up giving me the worst possible job, tending to all the smelly humans.
<laughs>
The, um, sorry, that's, no, I wouldn't say smelly.
Co to?
Just, just attending to the humans. Sorry about that, that just, that just slipped out. A bit insensitive.
A, box turret.
Um, the smelly humans.
Ciekawe. Którędy? Nie tędy. Tędy.
Okay, we have to split up here for a moment. Portal up to that passage and I'll see you on the other side.
Ziom. O, tutaj już jest światło. Nie, tych drzwi nie jest.
Gotta get you out of that room. Can you reach that wall back there?
Oj tak, umiem. Oczywiście. Tylko co tu teraz mam zrobić?
Okay, there's another wall over here. Oh, I'll tell you, humans, oh, love them. Just the way they look is great. And their folklore, wonderful, isn't it? Very colourful.
Oj tak, dzięki. Dzięki, idioto. O, co tu jest? Tutaj już jest jasno. Tam był Companion Cube! O! Teraz jak się, się tak zastanawiam, czy ja wytłumaczyłem tą historię w końcu, czy nie? Gdzie ja mam iść stąd? O! Where ściana? Ach!
Right, well, I'm gonna take this rail down the back way. See you at the bottom. Good luck. Be careful.
Tak, prawie się ześlizgnąłem z tego. Dzięki za ostrzeżenie.
Dobra. Okej, to jest koniec jakiegoś pokoju. Mm. Strasznie mnie kusi, żeby iść dalej już teraz. A nawet nie wiecie jak. Ale chyba zostawię to na następny odcinek i spróbuję zrobić następny najszybciej jak mogę. E, no cóż, to byłoby tyle. Do widzenia, papa. I ten, sprawdźcie opis, papa.